Już myśleliśmy, że skończy się decyzją sędziowską, jednak każdy chce dzisiaj dodać swoją cegiełkę i dziesięć tysięcy na dzieci z nowotworem do Cancer Fighters dzięki Michałowi Dominowi. Kolejna cegiełka do tego fantastycznego, e, do, te, do tej misji, do tej inicjatywy na twoją szyję. Gratulujemy tego.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Gratulujemy pięknego trójkąta. Moja ulubiona technika swoją drogą. Jakoś tak zawsze wchodzi mimo krótkich nóg. E, dopiąłeś.
Mój trener parteru, Damian, miał przez bardzo długi czas ksywę trójkąt. Zgadnij, skąd to się wzięło.
Przypadek nie sądzę.
<laughs> Nie, na pewno nie przypadek.
Kończysz ten rok w bardzo fajnym stylu, ale to nie była cię-, łatwa przeprawa.
Nie, nie była to łatwa przeprawa. Mieliśmy prawie że trzy pełne rundy. Dopiero w trzeciej rundzie udało mi się wykorzystać błąd Patryka tak naprawdę i, i zapiąć technikę kończącą.
Mhm. Co mogliśmy zauważyć, to na pewno bardzo duża dysproporcja tężyzny fizycznej. Po prostu myślę, że Patryk, e, brakowało mu tej siły, tej mocy, którą dysponowałeś i jak to tam dzisiaj napisali w internecie, Domin zdominował.
Tak jest. E, wiesz co, Patryk ma dopiero dwadzieścia lat. Ja mam dwadzieścia osiem. Przepaść tężyzny fizycznej u faceta w ciągu ośmiu lat. No, no, co tu dużo więcej mówić. Na pewno byłem silniejszy.
Oczywiście. E, czym zagrażał? Te jego obrotowe akcje. Coś w tym ma, prawda?
E, wiesz co, lubi się kręcić, natomiast wszyscy to wiedzą. On też musi być świadom tego, że z walki na walkę szansa trafienia taką obrotową techniką będzie coraz mniejsza tak naprawdę.
Mhm. E, ostatnie pytanie w takim razie ode mnie, jeżeli chodzi o analizę. E, podłączyłeś go w pierwszej?
Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia.
Był taki moment i wydało mi się, nie, wydało mi się, że podłączyłeś go pod siatką w pierwszej rundzie, ale nie, nie wyczułeś tej krwi, tak jak zrobiła to Wika wcześniej w pierwszej walce i gdzieś tam jeszcze brakowało.
Trzeba zapytać Patryka. Patryka. Jeżeli był podłączony, to ja tego nie zauważyłem.
Okej, okej, warto to wiedzieć, bo u nas w kamerach widać to zupełnie inaczej, także ta, ta optyka zawodnika jest jednak zupełnie inna. Kończące słowa, kończący rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
E, chciałbym podziękować wszystkim fanom K S W, chciałbym podziękować wszystkim moim kibicom, a najbardziej chciałbym podziękować za całe wsparcie mojej pięknej żonie, do której już dzisiaj powiedziałem z klatki parę słów. No i co? I dziękuję bardzo wszystkim kibicującym w takim razie jeszcze.
Pozdrawiamy oczywiście żonę i celebruj.
Tak jest, dziękuję, Paulinka.
Dziękuję.